Dzień dobry. Zobaczmy, jaka pogoda. Są już ferie. Znaczy tydzień mały przerwy. I zobaczcie, zobaczcie, jest po prostu superancko. Rano jest przymrozek, ale w ciągu dnia robi się bosko. Ja już tutaj szykuję troszkę pod Halloween, ponieważ w czwartek bawimy się. Kupiłam takie sadzonki, one będą pięknie kwitły na pomarańczowo-czerwono. Im bliżej świąt, tym będą bardziej mm, zmieniały kolor. Zaraz muszę je włożyć do ziemi. Tak jak widać, troszkę ogarnęłam. Tu mam taką czachę, która świeci w ciemności. Tutaj nowa roślinka. Jeszcze musimy dynię kupić, stawić. Troszkę sprzątałam ogródek z liści. Myślę, żeby zlikwidować ten stolik i po prostu wkopać wszystkie lawendy tam, żeby tak samo jak tu się pięknie rozrosło lawendowo. No tak to wygląda. Coś pięknego. A tu, jeżeli chodzi o jesienny update, mam taki stroik. Kupiłam takie malutkie mm, dynie w Aldikon, chyba czterdzieści dziewięć pensów, czyli pół funta za sztukę, a w środek wstawiłam tą moją Samhain świecę, którą robiłam sama. Myślę, że tak spoczko to wygląda. A co jeszcze chciałam pokazać? Oczywiście nowe mandale. Nie wiem, czy je pokazywałam, czy nie, ale dwie mandale. Y, jeszcze będzie jedna. I zamówiłam indyjskie rękodzieło. <laughs> Znaczy takie mm, poszewki na poduszki. Bardzo mi się one podobają. One wszystkie są, to jest wszystko y, klecone ręcznie. Piękne, piękna robota. I myślę, że troszkę ożywiają ten mój living room, bo ja bardzo lubię takie akcenty. E, co tam jeszcze z nowości? Z nowości jeszcze doszły mi nowe mm, standy na e, świeczki. Oczywiście z soli himalajskiej. Cztery zamówiłam, dwa tu mam i dwa u góry. I, i, i. A, robiłam nowe świece. Nowe świece. Te są, nazywa się Autumn Mood. I taka świeca, już są ładnie spakowane. Duce zrobiła e, naklejki na moje świece. I taka świeca ma zapach e, drzewa sandałowego, rozmarynu, mm, lawendy, cytryny. E, do tego ma, za, ma zatopione żywice, mirrę, y, wrzos, kwiaty lawendy, płatki suszone słonecznika, sól himalajską. Także naprawdę, aha, i jeszcze dałam korę brzozy. Wcześniej mówiłam, że dębu, ale to była kora brzozy, pomyliłam opakowania po prostu. Tak czy inaczej, jak to zacznie się topić, to będzie niesamowity zapach jesieni. Także próbuję rozkręcić moją produkcję świec na większą skalę. A tutaj robiłam świecę Pumpkin Spice, też tak właśnie pod, pod Halloween. To jest, okaz- to jest z, o, z kolei świeca o zapachu bardzo takim, jakby to powiedzieć, korzennym. Goździki, tutaj są, tutaj jest pomarańcza, tutaj no tak super fajnie, słodkawo pachnie. Imbir, o, także chcielibyśmy tą świeczkę zjeść. Także powoli, powoli, mam trochę pomysłów. Co jakiś czas będę pokazywała Wam nowe świece, a może nagram filmik też, jak, jak takie świece po prostu u mnie powstają. Tak powiem, zrobiona. Roślinki się nazywają Winter Cherry, czyli zimowe wiśnie. Zatem idziemy na spacer do lasu. Gumowce, gumaki albo gumiaki, jak kto woli, siedzą. W ogóle mój outfit jest typowo leśny, wieje, więc mam kaptur, bo nie wiem, gdzie jest moja czapka. Yy, kurtka taka do ciurania po lesie. I idziemy się przejść do lasu, znaczy wychodzę z domu, przechodzę przez ulicę i idę sobie tą drogą, bo las jest po lewej stronie. Widzę jakaś nowa akcja. Look after our woods and don't drop your litter, please. Co to znaczy? To znaczy, że miej w opiece nasz las i nie zostawiaj śmieci. Bardzo mądrze. Proszę bardzo. Tajemniczy krąg. Yy. Do czego ten krąg? Pewnie do odprawiania rytuałów przez wyznawców Wiccan. Czyli tego, czym ja się ostatnio bardzo interesuję. Czyli powrotu do natury, powrotu do rodzimowierstwa, jakkolwiek by zwał, tak zwał. Można sobie przyjść, usiąść w środku, pomedytować, spalić jakieś zioła, kadzidła.
Jak już sobie tak idziemy, to jeszcze mamy jeden taki ważny punkt archeologiczny w lesie. W zasadzie w tym miejscu tutaj em, znaleziono szczątki, nie szczątki, em, rzeczy po obecności prehistorycznego człowieka. Czyli wiemy, że te tereny były już zamieszkiwane, że była to osada bardzo, bardzo dawno temu. Mamy wiewiórę. Nie wiem, czy wiecie, w Anglii występują w większości te szare wiewiórki, ale są one tutaj jako szkodniki. To znaczy były rude wiewiór-, wiewiórki, rude baśki, ale te przypłynęły tutaj ze Stanów i po prostu, e, zawładnęły tą ziemią. O, coś wcina. Po prostu przejęły władzę nad pomarańczowymi wiewiórami. Pełno ich tu jest naprawdę. Narwałam trochę skarbów lasu, bo mam taki pomysł, żeby zrobić taki wieniec halloweenowy z pentagramem. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Pokażę wam. Zainspirowana naturą, naśmieciłam, ale zrobiłam. Czyż nie piękny? Na Halloween po prostu go tutaj położę. Wstawię świeczkę w środek. Myślę, że jest klimatyczny. Sprawa jest prosta. Co my tu mamy? Mąka, to jest mąka od razu z proszkiem do pieczenia. Self-raising. Proszę bardzo. O, tu jest mąka. Troszkę sody, zawsze łyżeczkę daję. Mleka, dwa jajka oraz, oraz, oraz dam jeszcze wody gazowanej troszkę. No i oczywiście do posmarowania mamy tutaj polską marmoladę o smaku różanym. Podejrzewam, że ona z różą ma niewiele wspólnego, ale raz na czas można takie świństewko zjeść. Raz, dwa, trzy i gotowe. Z boku marmolada, bo Łucja czasami lubi takie puste jeść, jakby nieposmarowane, więc jak będą chcieli, najwyżej nałożą, nałożą sobie jeszcze coś innego Łucja z Arkiem.
Przyleciała osa, pszczoła. Oj, nie chce mi się ostrość na nią zrobić. Jak robi mi się na kwiatki. To nieważne, ale myślę, że przyleciała dlatego, że przyleciała do naszej pszczoły, którą Łucja zrobiła. Zobaczcie. Piękny. Piękny rysunek. Dobra, ja zrobiłam sałateczkę gyros. Mam nadzieję, że dziewczynom będzie smakować. Takiej chyba jeszcze nie jadły. Stół przygotowany. Tu mam takie kąsy, skąsy, takie typowe mm, brytyjskie przekąski. Winko domowe czeka z jeżyn. No i będzie sałatka i każda z dziewczyn ma też przynieść coś od siebie. Także będzie fajne posiedzenie, myślę. A, pokażę Wam jeszcze, jaki zainstalowałam dzwonek. Mamy go już bardzo, bardzo długo. Jeszcze ze starego miejsca, czyli prawie osiem lat. Halloweenowy dzwonek. Impreza wczoraj była bardzo udana, wszystko znikło, a tymczasem przenosimy się do czwartku. Dzisiaj jest um, Halloween, czyli polskie dziady, bądź brytyjskie Samhain. A ja postanowiłam zrobić dzisiaj, ponieważ jest bardzo, bardzo zimno na dworze. Tam mi się pali moja świeca halloweenowa, którą sama robiłam. Jest mroźno, więc dzisiaj stawiam na... Zobaczcie na co. Na grochówkę. Będzie grochówka, tu mam boczuś, kiełbaskę, cebulę, jeszcze ziemniaki, marchew i niech się powoli gotuje. Super taka zupa w chłodny dzień. Porządna jesienna zupa, a na drugie będą pierogi z dynią, bo to przecież Halloween. U nas już <clears throat> po, po Halloween, ale niemożliwe, że całą noc się świeczka paliła, zobaczcie. Całą noc i ja nie mogę. A to niech się dzisiaj dopali. Nie wiem, czy ten deszcz jej nie zgasi. To jest ta, którą ja robiłam. Także wytrzymała cały dzień, całą noc i nadal się pali. I w tym momencie już nie knot, tylko się zajęły te kawałki yy, yy, dębu. Także dobry pomysł. Ale nie nagrywałam nic na Halloween, ponieważ tak, Łucja wybyła z domu ze znajomymi, poszła spać do koleżanki. A myśmy mieli kilka spraw do pozałatwienia z Arkiem i po prostu żeśmy siedzieli w domu wieczorem. Ale zobaczcie dzisiaj, jak jest pięknie. Ja uwielbiam tą pogodę tutaj, jak jest tak mokro.
I tak mgliście. I tak już powinno być przez długi, długi czas. Aż do wiosny. A tu jeszcze zostały cukiery. Ale chciałam Wam pokazać coś zupełnie innego. Mianowicie dotarła wczoraj do mnie kalimba. Kalimba jest to instrument muzyczny wykonany w łupinie kokosa, który tutaj jest ładnie wyszlifowany, ozdobiony ręcznie. I sobie, i sobie można grać. Stroi się te dźwięki, struny, nie wiem jak to nazwać. Tak się stroi, że mianowicie się młoteczkiem tu uderza, żeby po prostu, czekajcie, pokażę Wam, żeby sobie to wezmę w dół, o, żeby nastroić dźwięki. Takie jeszcze nakładki specjalne na kciuki muszę zamówić i można sobie różne y, kombinować, bawić się. Coś innego. Wzięłam, zamówiłam dla Łucji, żeby miała co robić przez zimę. Ale tak czy inaczej nawet, o, leci mi kamera. Nawet nie, nie grając ładnie wygląda ten instrument. Proste. I jeszcze na koniec vloga przyszła mi właśnie moja paczka z Avonu. Dosyć ciężka. Zobaczmy, co my tu mamy tym razem. Katalog. I teraz tak, nie wiem, czy w Polsce też są takie fajne promocje. To na przykład y, te kremy z Nutra Effects. Nutri Effects. Y, dzień, na dzień i na noc. W tym momencie były tylko po dwa funty, czyli cztery funciki za dwa. Bardzo fajne, ja je bardzo lubię, często stosuję. I była taka promocja, że osiem rzeczy za dyszkę, za dziesięć funtów. I w tych ośmiu rzeczach się składa krem do stóp, który ja normalnie cały czas używam, już kiedyś pokazywałam, jego normalna cena jest chyba teraz trzy pięćdziesiąt. Olejek do ciała, ten bardzo, bardzo popularny, chyba najbardziej popularny. Do tego jest jeszcze mgiełka lawenda z... Boże, z rumiankiem, nie mogę się skupić. I sama ta mgiełka kosztuje cztery funty, więc tutaj wszystkie te dziesięć rzeczy za osiem rzeczy za dychę, więc to się naprawdę opłaca. Zapach ten jest piękny, uwielbiam tą serię aromaterapii z Planet Spa oczywiście. Duży płyn lawendowy do kąpieli, który zawsze używam, ten sam. Do tego jeszcze dorzucili mgiełkę, to jest wanilia i drzewo sandałowe. Nie jestem fanem takiego zapachu, ale ja zawsze takie rzeczy używam na przykład do toalety jako odświeżacz.
Krem do rąk, który w normalnej cenie kosztuje cztery pięćdziesiąt. Tutaj był wrzucony do tej, do tego paku. I on jest tak samo lawenda i rumianek. Takiego jeszcze nie miałam. Zawsze używałam sam lawendowy, ale ta seria jest naprawdę, naprawdę dobra. I tu mamy y, serum do włosów. Sobie je otworzę, bo jedną ręką nie mogę. Serum do włosów i ono jest naprawdę, naprawdę dobre. Już mam drugą flaszkę tego i je bardzo lubię. Ono nie jest z tych najdroższych, ale jest naprawdę dobre. I jeszcze do tego wszystkiego był Moroccan Romance, czyli olejek zapachowy do ciała. Także naprawdę się to opłaca. I za to, za to, za to, za, za to wszystko zapłaciłam tylko piętnaście funtów. Tak, zgadza się. Także niedużo i spoczko. Bardzo, bardzo spoczko. A jeszcze na koniec jeszcze Wam dołożę troszkę zakupów szybkich. Mianowicie dzisiaj woda. Ta jest bardzo dobra, ona jest bardzo, bardzo niesłodka. I dwanaście takich butelek płacę w promocji tylko dwa funty. Jogurty naturalne, bardzo duże, pięćset gram.
Bardzo, bardzo niesłodkie.
Po pół funta, bardzo, bardzo niesłodkie. Tortille. Jeżeli mam wybrać chipsy albo Pringlesy, to wolę już te tortillowe Pringlesy, bo są no, troszkę zdrowsze. I to jest moje ostatnie odkrycie, taki risotto mm, meal kit, czyli taki gotowy jakby ryż, tylko się go zalewa wodą, dodaje się sos i po jedenastu minutach jest gotowy. I jest naprawdę przepyszny, super opcja na szybki obiad, do tego tylko jakąś pierś podsmażyć albo coś. No i dzisiaj w promocji były szynki Krakusa. Ja je bardzo do, dobrze wspominam jeszcze z Polski i takie cztery opakowania, dwa funty zapłaciłam. Smarowanko standardowo. Ser kupiłam ten pierwszy raz. Ser z dziurami, zobaczymy jak będzie smakował. To też kupiłam pierwszy raz, jakiś taki deserek, bardzo polecany. Zobaczymy co to. Actimele, tym razem wzięłam dwie paczki, ale kokosowych. Jeszcze kokosowych nie mieliśmy, to będziemy testować. Boczek, nie bekon znaczy, nie wędzony na jutro na śniadanie. Lody, takie cztery małe kubeczki Häagen-Dazs, super firma, już kiedyś o niej mówiłam.
Häagen-Dazs. Nie das, Dans.
Następnie lody kolejne, te są po funta akurat, one są z takimi żelkami, z takimi szczelakami, bardzo, bardzo smaczne. I dzisiaj w promocji były takie deserki tiramisu, siedemdziesiąt pięć pensów za cztery, więc super cena. I Takie serki, dwanaście serków za funta do kanapki bardzo lubimy, albo na przykład do bagli i do łososia. No i Jarek jeszcze wziął, bo już zrobiło się chłodno, kulki na dokarmianie ptaków oraz wielkie, wielki worek jedzonka dla ptaków, bo no już trzeba dokarmiać. Także tak się zapowiadają kolejne szybkie zakupy. I chyba już naprawdę kończymy tego vloga. Pa, pa.